Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to przemierzał, ale zanim o dzisiejszym słowie to zobaczcie to. Powiem Wam szczerze, że wiele razy słowo Boże mnie zaskakiwało swoją aktualnością, ale kiedy rozpoczynamy projekt Abba, a Ewangelia dzisiejsza jest po Ojcze nasz, czyli Abba. No to mało powiedzieć, że mnie słowo Boże znowu zaskoczyło. Tak? Mam nadzieję, więc, że spotkamy się w stadnikach, słuchajcie, i to realnie będziecie obecni. Z Krakowa to naprawdę jest niedaleko, a pierwsze spotkanie naprawdę po tej półtorarocznej przerwie po pandemii e, sprawiło nam nie tylko taką duchową radość, ale także i taką po prostu ludzką. A jeśli chodzi o dzisiejsze słowo, słuchajcie, to tak modląc się tym słowem, pomyślałem sobie, czy my z Ewangelią, czy w świecie Ewangelii też przemierzamy rzeczywistość duchową, czy nie zatrzymaliśmy się przypadkiem, czy nie popadliśmy w rutynę, w jakiś schematyzm. Słuchajcie, Jezus zmieniał ciągle miejsce, spotykał się z innymi ludźmi, zmieniał formy modlitwy. Dlatego, słuchajcie, dla nas to jest jakieś wyzwanie. By również w tym świecie duchowym przemierzać te przestrzenie, a nie stać w miejscu. Dzisiaj ta modlitwa, słuchajcie, zmusiła mnie do tego, żebym pomyślał, gdzie jestem, gdzie, gdzie popadłem w rutynę, gdzie się zatrzymałem, gdzie nie robię postępu. Myślę, że to ważne, by z, no, zrewidować to i przemierzać dalej w tym świecie duchowym rozwijać się. Nieraz słuchajcie, przychodzą do mnie różne osoby do spowiedzi i mówią, że nie mogą znaleźć już żadnych grzechów ciężkich, nie wiedzą, czy się w ogóle dalej spowiadać, czy nie. A mi przypomina się wtedy święty Ignacy, który mówił, że życie duchowe nie polega tylko na, na tym, żeby unikać grzechów ciężkich, ale żeby od jak już nie unikasz, grzech, jak już nie popełniasz grzechów ciężkich, to idź od dobrego do jeszcze lepszego. No i to jest chyba wyzwaniem dla chrześcijanin, aby. Ciągle tę poprzeczkę wieszać wyżej i ciągle po prostu podążać, przemierzać ten świat duchowy i się rozwijać. Tego sobie i Wam, kochani, życzę, a będziemy mogli taką wspólną drogę podjąć nie tylko w jednym słowie, ale i za tydzień, właśnie w projekcie Abba. Zapraszam Was. Niech nas szczerzej, Bogusław i Bóg Szechmogący, Ojciec i Syn, Duch święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.